Nazywam się Krzysztof Cepa. Maluję i rysuję. Pasją tą zaraziłem się będąc jeszcze dzieckiem, a tak na poważnie zajmuję się tym od około dwudziestu lat. W młodości zauroczony byłem programem profesora Wiktora Zina pod tytułem Piórkiem i węglem. Często go oglądałem, przy czym skrywałem tajniki tej sztuki. W swoich pracach przedstawiam głównie budynki, takie jak dwory, kościoły oraz różne obiekty architektoniczne. Pokazuję ich piękno, nakreślam detale, chcę zainteresować. Przy czym staram się to robić z fotograficzną dokładnością, ponieważ często w pośpiechu ich nie zauważamy. Charakter mojej pracy wiąże się z częstymi wyjazdami. Z każdego wyjazdu staram się przywieźć nie tylko obrazy te w pamięci, ale rysunek choć jednego budynku charakterystycznego dla miejsca, które odwiedziłem. Swoje akcesoria mam zawsze przy sobie, aby każdą możliwą chwilę przeznaczyć na swoje hobby. Oprócz architektury rysuję i maluję pejzaże oraz naturę, a techniki, jakie wykorzystuję, to rysunki tuszem, czyli piórkiem i węglem, a na płótnie akrylem. Z okazji sześćsetlecia miasta Ostrowa Wielkopolskiego, w którym mieszkam, ukazała się teka z moimi rysunkami pod tytułem Ostrów i okolice, która była dopełnieniem mojej wystawy zorganizowanej w Ratuszu Miejskim. Moje prace co jakiś czas można zobaczyć też w galeriach innych miast. Wydaję kalendarze ze swoimi pracami, co jest już wieloletnią tradycją. Wykonuję rysunki na zamówienie, a wiele moich prac znalazło nabywców w kraju i za granicą. Dziękuję. Krzysztof Cepa. Film dedykuję mojej mamie Aleksandrze.